Drugą, do przodu.
Wstawaj. Dobijaj to.
Jeszcze trzynaście sekund.
To jakie dzisiaj badania?
Czyli tak, zrobimy sobie, zaczniemy sobie badania gęstości kości, tak, tutaj na, na tym urządzeniu, tak, gęstość kości, określimy sobie ilość masy kostnej, ilość masy mięśniowej, ilość tkanki tłuszczowej, rozłożenie tej tkanki tłuszczowej i parę innych parametrów, ale to powiem sobie później.
Gęstość kości, tak? Aha. W każdej kończynie będzie widać, jaka jest masa mięśniowa?
Tak, z podziałem na każdą kończynę i na tłuszcz trzewny i tak dalej, i tak dalej, wszystko, wszystko to będziemy mieli.
Okej. Super.
Później zrobimy sobie badanie kalorymetrii pośredniej na tej kozetce. Określimy sobie bazowy metabolizm organizmu, czyli ile kalorii organizm zużywa, żeby jak się leży i nic się nie robi, żeby utrzymać te temperaturę ciała, tak, i, i podstawowy taki metabolizm. Bardzo fajne badanie do określenia diet, tak, przede wszystkim jeżeli ktoś chce albo zrzucić, albo podbić masę ciała, bo to różnie
Nawet nie byłem świadomy, że coś takiego można zrobić.
jest.
No.
No bo z tego co wiem, na ten moment komercyjnie w Poznaniu nie ma nikogo, który to, który to wykonuje.
Mhm.
Poza nami ma jeszcze Uniwersytet Przyrodniczy to urządzenie, ale oni tylko wykorzystują w ramach badań takich wewnętrznych dla ten. A my możemy tutaj robić na, na klientach i też będziemy zaczynać badania komercyjne, ale to tam to później.
Super.
No i yy, aha, skakanie, tak, czyli platforma dynamometryczna. Yy, bardzo dużo różnych ciekawych rzeczy można na niej robić, ale my określimy sobie siłę kończyn dolnych, czyli ile wysokość skoku, ile jaka moc jest generowana, ile newtonów i tak dalej, i tak dalej, dużo, dużo różnych parametrów. Karol już tutaj jest, jest przerażony, co się będzie działo.
Już jest gotowy. Już jest gotowy.
No i na koniec rower, tak? Czyli, czyli badanie ergospirometru rowerowego, badanie wydolnościowe, określenie stref tętna, szczególnie przydatne dla osób, które uprawiają sporty wydolnościowe, tak? Żeby wiedzieć, jak trenować. Badanie bardzo, bardzo ważne i tak naprawdę każdy taki zawodowy, tak, pił, no tak naprawdę sportowiec ma wykonywane te trzy cztery razy w sezonie takie, takie badania, żeby wiedzieć dokładnie na czym, na czym stoi. Dobra, to zaczniemy. Prosiłbym cię tylko, żebyś wypełnił zgodę na badania, bo to musi być.
Jakbyś dostał zawałów, wiesz, w międzyczasie, to...
Tak, bo jedzie, jedzie, się, jedzie, się, jedzie się w przysłowiowego trupa, ale
<laughs> Tak.
O ja, dobrze, że się nie treningowy później.
miejmy nadzieję, że to będzie przysłowiowy trup. No.
Będzie ciekawie. To lecimy.
Piszę to.
Łańcuszek.
Może być? Czy ściągnąć?
Jak możesz, to ściągnij. Wszystkie metale.
Może zaburzać.
Ty, wszystkie nie, no, z, rę z ręki nie wyciągnę.
Może zaburzać, majster. Ale już trochę podrosłeś od ostatniego razu.
No, tak dwa trzy kilo
Coś tam, coś tam ryżu podjadłeś chyba, co?
Coś tam podjadłem, zgadza się. dziewięćdziesiąt osiem, to miało być dziewięćdziesiąt pięć na badania.
Jakie wymiary, Karol?
Wymiary? Są potężne wymiary.
Kładź się proszę na, na tym, głową w stronę okna. Mam nadzieję, że się zmieścisz tutaj na stole.
No ja też mam taką nadzieję.
Pamiętaj, głową na północ, żeby się dobrze spało. Tak mówię.
Ręce płasko wzdłuż ciała, na tym, trochę bliżej siebie.
W sensie?
Teraz e,
Wężej, uh-huh. I w dół się
Nie da.
robimy pomiar tkanki tłuszczowej i gęstość kości.
przesuń. W dół się przesuń troszkę.
Na tej maszynce zobaczymy, jak nasz zawodnik wypadnie.
Okej. Super. Ledwo, ale dobrze. I tak sobie leż osiem minut. Stół się będzie przesuwał w jedną, w drugą, do przodu, do tyłu. Jak ramię będzie nad głową, to proszę nic nie mów, a tak to możesz normalnie, normalnie rozmawiać. A ja w tym czasie się wpiszę do pozostałych slajdów.
Ale jedziesz. Żeby tylko łóżko dało radę.
No, łóżko jest do, do stu pięćdziesięciu albo do dwustu, do stu, do stu pięćdziesięciu, no.
A, to jeszcze, jeszcze się mieścisz.
Ale <laughs> raz mieliśmy taką
Sytuację.
pacjentkę, bo to była pacjentka z oddziału, co przyszła do nas, takie dobre sto czterdzieści, to już tak, no już, już, no, no, teraz też skrzypi, bo, bo nie jest nasmarowane, ale wtedy było nasmarowane i, i skrzypiało.
O. Waga ciężka. Już zaczęło skrzypieć. <laughs>
Mieliśmy, mieliśmy małego stresa.
Aha.
Mimo że producent się zarzekał, że będzie.
Wesoło. Jak Karol promieniowanie cię rozgrzewa?
Tak.
Rozgrzewający będzie w drugim.
Pamiętaj, nie idź w stronę światła, jakby co?
Generalnie teraz wchodzimy w okres masy. Jest to początek dopiero. Zrobimy sobie badanie i później je powtórzymy, kiedy będziemy w szczycie masy.
W szczycie? O kurde.
I zobaczymy, ile przyszło mięśni, ile tłuszczu.
Oby mięśni.
<laughs> No dobra, to ty se poleż, a zobaczymy. Później nagramy, co tam ciekawego wyjdzie. To, co teraz Karol ma na przykład tą gęstość kości i, i tkankę tłuszczową, czy jakaś... Tutaj jest jakaś tolerancja błędu, że na przykład, nie wiem, to co wyjdzie, to jest rzeczywiście, to, to wszystko tak jest.
To jest... To jest prawda. Mhm. To jest, to jest pomiar densytometrii, jeżeli chodzi o gęstość kości i analizę masy mięśniowej, to jest złoty standard, tak? Czyli nie ma dokładniejszej metody opracowanej do mierzenia tych parametrów.
Mhm. Okej.
Może mieliście do czynienia z takimi wagami na impedancję, tak? Że się chwytało elektrody i przechodził prąd elektryczny, tak?
Mhm.
One są fajne.
No właśnie, bo jak to się ma do takich rzeczy, jak są czasami na siłowniach?
Tak, no niestety Tanita, tanity, mhm, tanity, dokładnie.
Yy, Tanita czy coś takiego? Tanita, no, no, no.
One działają na zasadzie impedancji elektrycznej, tak, przepuszczają prąd i mierzą opór tkanek. Czy i w zależności czy to jest mięsień, czy to jest kość, czy to jest woda, no to różne, różny ten opór jest.
Różnie, okej. Mhm.
E, niestety one zaniżają ilość tkanki tłuszczowej.
No mi kiedyś wyszło trzy przecinek trzy na Tanicie.
Przykro mi, no.
Co prawda wiele lat temu, jak jeszcze byłem bardziej wybiegany, ale no wynik kosmiczny.
Tak, no to jest tak naprawdę no, bez różnych substancji niemożliwe, nie? Żeby mieć jednocyfrowy wynik tkanki tłuszczowej.
Mhm. Mhm.
E, po prostu fizjologia na to nie pozwala, no chyba że stosujemy różne środki. Mm. A tutaj, no zwykle...
Coś, po, coś polecisz? Jakieś dobre środki?
Ja się, ja się na tym nie znam, tak?
<laughs> Nie, nie znasz się, nie, żartuję.
Ja, się, ja, ja tutaj się znam na badaniach, na farmakologii niestety, niestety nie pomogę.
Okej. <laughs> Okej.
E, ale... Więc tutaj zobaczymy, ile będzie miał Karol, bo Karol ma mało, tak? Ja jak miałem na, na Tanicie robione u Polska.
On ma mało? Karol, ty masz mało tłuszczu?
Kiedyś miałem mało.
<laughs>
E...
Teraz będzie dużo.
<laughs> Dużo, no, dwadzieścia pewnie będzie. E, no to jak miałem na, na Tanicie właśnie też około trzech procent, to tak naprawdę to jest piętnaście, szesnaście, siedemnaście około, około procent.
Okej.
Fajne jest to, że y, znaczy tak podejrzewamy, bo pomysł jest, żeby zrobić taki projekt naukowy, określić korelację między Tanitą a badaniem densytometrii, tak?
Mhm.
Bo najprawdopodobniej da się to zrobić, tak? Najprawdopodobniej jest tak, że pokaże nam tutaj siedemnaście, a na Tanicie pokaże nam, że mamy trzy procent. Na Tanicie pokaże, że mamy cztery procent, to tak naprawdę pewnie będziemy mieli osiemnaście, tak? Więc będzie, jeżeli już znamy prawdziwy wynik, to będziemy w stanie określić, no, jak to się zmienia, tak?
Okej.
Dzięki Tanicie.
Mhm, mhm.
Więc pod tym względem tak. Tanita też ma taką przewagę, że pokazuje ilość nawodnienia tkanek, tak? Ilość tej wolnej wody w organizmie, procent nawodnienia.
Mhm.
Tutaj tego nie ma, tak? Bo to jest promieniowanie rentgenowskie, więc, więc on tą wolną wodę trochę, trochę gubi. Ale jeżeli chodzi o ilość, o stricte masę mięśni i masę kości, no to jest bardzo, bardzo dokładne, tak?
E, Okej, ale rozumiem, że tłuszcz trzewny też mierzy to urządzenie.
Tak. Tak, mierzy trzewny tłuszcz, mierzy jego masę, objętość i, i powierzchnię.
Mhm. Bo to też jest ciekawe, bo mówią, że z kolei ten tłuszcz trzewny jest najbardziej niebezpieczny dla naszego zdrowia tak naprawdę, jeżeli mamy obtłuszczone narządy.
Tak, dokładnie. Mhm. Dobrze, Karol, możesz wstać.
No dobra, coś już tu pokazało.
Co jest?
Jest Karola płytka po operacji, także nie oszukuję z tą operacją.
No dobra. Nie oszukiwał z operacją. Dobra.
Dodamy teraz jeszcze, że od operacji minęły dwa miesiące, czyli tak naprawdę dopiero zaczynamy trenować i
Czyli... Dobra.
Słuchamy wyników.
zobaczymy, co tutaj wyszło.
Czyli teraz tak, wynik składa się z dwóch stron. Na pierwszej stronie tutaj widzimy tak, taki rysunek czy, czy obraz mm, No skan, tak? Ciała, kości, mięśnie, tkankę tłuszczową. Na następnej stronie będzie to lepiej widoczne. Na tej stronie się skupimy na, yy, na, na wyniku gęstości kości, tak? Czyli tutaj w, w tej tabeli środkowa kolumna yy, to jest masa kości, tak? Jak widać, cały kościec Karola waży no dwa i pół kilograma, tak?
Nie tak dużo, jakby się wydawało.
I jedna, nie tak dużo, nie?
No.
Kości, kości są lekkie, wytrzymałe, no, stosunkowo wytrzymałe do swojej, do swojej masy, przynajmniej w tych płaszczyznach, w których powinny być wytrzymałe. I średnia gęstość tego kośćca wynosi jeden przecinek sto siedemdziesiąt dwa grama na centymetr kwadratowy. Ale co to tak naprawdę znaczy? Tutaj niżej możecie zobaczyć, jest taka, taki wykres. I to jest wykres zależności gęstości kości co do wieku. Tak? Gęstość kości mniej więcej rośnie do trzydziestego, trzydziestego piątego roku życia, a później no niestety zaczyna spadać.
Spada.
Dlatego istotne jest, yy, dlatego to badanie jest fajne nie tylko dla osób już po sześćdziesiątym roku życia, tak jak zwykle yy, na fundusz są, trafiają, czy yy, nie tylko dotyczy to kobiet, tylko też bardzo często osób, które uprawiają sporty szczególnie wytrzymałościowe, ponieważ mała masa ciała wiąże się z tym, że ten gęstość kości może być niższa, ponieważ one nie są stymulowane do rozwoju na co dzień.
Mhm.
Zwykle osoby, które mają wysoką gęstość, wysoką masę ciała, tak, otyłe są, no to nie mają, nie mają z tym problemu, ale nie zawsze, tak, no bo to też zależy od, od wysiłku fizycznego.
Ale mówisz, że gęstość kości idzie w parze z tłuszczem?
Chodzi o to, że jeżeli ktoś ma wysoką masę ciała, nie chodzi to stricte o tłuszcz, tylko może, mogą być też mięśnie, no to jego kości są jakby cały czas stymulowane do, roz, do, do budowy, tak?
Mhm. Okej.
No bo, bo muszą, muszą dźwigać, muszą dźwigać ten ciężar, tak?
Bo dźwig, musi coś dźwigać, okej. Okej.
To się będzie wiązało z tym, co, co zaraz wam powiem, czyli tak, tutaj to białe, białe pole to jest pole osteoporozy, czyli krytycznie obniżona gęstość kości, tak? Jeżeli by tutaj był ten, ten niebieski, ten, ten plusik, tak? Czyli twój wynik, no to znaczy, że, że jest już chorobliwie, chorobliwa ta gęstość kości obniżona.
Ten plusik to jest Karola wynik.
Tak, ten plusik to jest Karola wynik.
Czyli mogłoby być lepiej pewnie.
Już, już mówię. Ciemno-niebieskie to jest osteopenia, czyli obniżona gęstość kości, ale jeszcze nie chorobowo. A jasno-niebieskie to jest norma.
Okej.
Czyli faktycznie ta gęstość kości jest trochę, e, trochę niższa niż, e, niż powinna. E, I teraz co może Karol, Karol z tym zrobić? Pierwsze co, to jest suplementacja witaminy D. Tak? Witamina D, zaczyna się okres jesienno-zimowy, jest tak naprawdę kluczowym elementem, jeżeli chodzi o budowę gęstości kości. No i tak badania pokazują, że przynajmniej te dwa tysiące, niektórzy mówią, że nawet więcej można brać, tak? Jednostek tej, tej witaminy.
Zależy przez jaki okres stosujemy, nie? Jak stosujemy codziennie, praktycznie całorocznie, to te dwa tysiące To jest okej.
Więc, więc tak, więc szcz- szczególnie w okresie jesienno-zimowym. Nie, latem też powinniśmy, a teraz to już, to już w ogóle. A drugą rzeczą to jest, myślę, to, co się Karolowi spodoba, czyli ćwiczenia oporowe, tak? Czyli przerzucanie żelastwa na siłowni e, tak naprawdę jest najskuteczniejszą metodą budowania gęstości kości. E, z czego może wynikać jego, e, powiedzmy teraz, niższy wynik niż prawdopodobnie będzie za czas, jak, jak będziemy powtarzać. Każdy uraz, tak, tak jak tutaj Karol wspominał, był, był po złamaniu, tak, jest tutaj widać dowód tego, wiąże się z tym, że ta gęstość kości może ulec obniżeniu, tak, no bo, no bo kości muszą się na nowo wysycić, przynajmniej te, te uszkodzone, więc to może wynikać z tego, a drugie może nie suplementować witaminy D albo tak naprawdę z różnych wielu innych powodów, nie?
Bierzemy dowód.
Ale teraz już wie, że mimo tego, że tak, jest dobrze zbudowany, no to musi, musi o to, o to jeszcze zadbać.
Witamina D to jest jedno, ale wydaje mi się, że też parę kwestii tam pierwiastków różnych, e, magnez, fosfor, e, no i czy, czy, czy bor, prawda?
Tak, no. Oczywiście.
Jest parę rzeczy, które, czy krzem chyba, kolagen, ileś rzeczy powiedzmy wchodzi w skład tych kości, nie?
No. Kolagen, no, wapń ewentualnie, chociaż to już różnie.
Wapnia raczej mają, mamy pod dostatkiem z reguły, nie?
Różnie. Dobrze. E, czy masz, Karol, jakieś pytania co do, co do tej strony?
Nie?
Nie.
Nie mam, nie mam, nie mam.
Dobrze. Teraz przejdziemy do, do strony dru- drugiej.
A czy któraś y, z partii była jakoś, ma jakoś za nisko, a któraś na przykład, nie wiem...
Mhm. Jeżeli chodzi o gęstość kości, to się tego tak nie określa. Określa się ogólnie, uogólniony, uogólnioną gęstość, tak?
Okej.
Bo tak samo jak tutaj widać, ręce będą miały mniejszą gęstość, tak?
Uogólniony wynik, okej. Niż, okej.
Niż na przykład nogi, no bo nogi dźwigają większy ciężar, więc jakby kości po prostu śródręcza czy rąk, ramion, tak, są, są cieńsze niż, niż te ten i to jest jakby fizjologicznie, fizjologicznie naturalne.
Okej.
Natomiast teraz sobie omówimy ilość masy mięśniowej i tkanki tłuszczowej. Czyli tutaj możecie zobaczyć na, niebies- na niebiesko kości, na czerwono mięśnie i żółte to jest tkanka tłuszczowa.
No tego czerwonego trochę jest.
Trochę, no.
Ale żółte też się pojawiło. <laughs>
Ale linia łącząca te dwa kolory to jest średnia statystyczna, jeżeli chodzi o ilość tkanki tłuszczowej w organizmie.
<laughs>
Jasno-niebieski kolor osoby, które mają więcej procent tłuszczu niż średnia, ciemno-niebieski osoby, które mają mniej procent tłuszczu niż średnia, tak? Więc mimo, że tutaj B M I wychodzi Karolowi, że jest tak, otyłość pierwszego stopnia, no ale wiemy, że B M I to nie jest najlepszy wskaźnik, jeżeli chodzi o, o określenie.
Otyłość. Taki bardzo orientacyjny, nie?
Ba- bardzo orientacyjny i, i za...
Bo jeżeli ktoś jest wyczynowym sportowcem, szczególnie właśnie ćwiczy siłowo i ma masę mięśniową, to już jest bardzo przekłamany, nie?
Jeż... No. Tak, no niestety nie, nie zlicza po prostu, czy to jest masa mięśniowa, czy to jest tkanka tłuszczowa, no ale jeżeli znamy te ograniczenia, to, To nie ma, nie ma problemu.
Mhm.
I teraz tak, to myślę, to jest, co się spodoba, tak, w ramach, może poprzednio nie było takich dobrych wyników, ale tutaj jest, jest naprawdę fajnie, czyli tkanki tłuszczowej w ciele wyszło osiemnaście przecinek cztery procent, tak, to jest bardzo, bardzo dobry wynik i jak sobie zobaczymy na percentyle, to jest trzynasty percentyl, tak, czyli osiemdziesiąt siedem procent twoich rówieśników ma więcej procent tkanki tłuszczowej niż, niż ty, więc to jest naprawdę osiemdziesiąt, osiemdziesiąt siedem procent, tak?
Mhm. O. I ilu ma więcej? Okej. Okej, okej, mhm, okej.
osiemdziesiąt siedem procent ma więcej, yy, więc to jest, to, to jest bardzo dobrze. Tutaj jest jeszcze parę takich parametrów mniej istotnych, ale jeszcze powiem Wam o tym tutaj na dole, Estimated V A T Area, czyli to jest ten tłuszcz trzewny, tak? Otyłość brzuszna, ten tłuszcz wisceralny, co się między narządami znajduje.
O.
siedemdziesiąt sześć przecinek osiem centymetra kwadratowego wynosi jego powierzchnia i to jest dobry wynik.
Mhm. O.
Tak? Bo dopiero powyżej stu dwudziestu centymetrów jest, jest to, powiedzmy, jakieś może wiązać ze sobą zwiększone ryzyko chorób metabolicznych, tak?
Ej.
Czy, czy tych chorób cywilizacyjnych.
Okej.
Dobra informacja.
Ale tutaj im, im niżej, tym lepiej, czy...
Im niżej, tym lepiej, tak.
Mhm, mhm.
No oczywiście no, nie da się mieć jakoś zero, tak? To, to jest niemożliwe, bo zawsze jakaś ta wyściółka tych narządów jest, ale siedemdziesiąt sześć i osiem to jest bardzo dobry wynik, tak?
Okej. Mhm.
Kończynowa masa i teraz tak, przejdziemy na sam dół. Kończynowa masa beztłuszczowa do wzrostu to jest parametr ilości masy mięśniowej do wzrostu, tak? <laughs> To jest bardzo, bardzo dobrze, tak? dwanaście przecinek jeden, no to jest widać, tak? Tylko dwa procent z populacji ma więcej mięśni, tak? Niż, w sensie w stosunku wzrostu do masy mięśniowej niż, niż Karol, więc to jest naprawdę bardzo, bardzo wysoki ten, ten parametr. Norm dokładnie na ten moment nie pamiętam, bo one są różne w zależności od wieku, ale chyba dla mężczyzn jest około siedem, tak?
Jak za pół roku się spotkamy, będzie stuwa.
Więc za, no, może o, oby, o, oby, oby faktycznie się udało, bo, bo tu na, na ten moment jest, jest naprawdę bardzo fajny wynik.
Będzie jedyny w swoim rodzaju. <laughs>
I teraz tak, przejdziemy sobie do ostatniej części te, tego, tego, tego wyniku, czyli wynik analizy składu masy ciała. W tej tutaj, w tym miejscu, gdzie jest dziewięćdziesiąt sześć, to jest pokazana masa ogólna, tak? Czyli mięśnie plus kości. On gubi około, mówię, tego jednego kilograma, najczęściej od jednego do pół kilograma, czasem no w zależności od masy, ta wo- wolna woda, tak? On po prostu, po prostu ją widzi.
Możesz pokazać, w którym miejscu to jest?
Tak, dziewięćdziesiąt sześć i sto pięćdziesiąt dwa gramy, tak?
Aha.
To jest w, wszystko w gramach.
Okej.
siedemdziesiąt osiem i pół kilograma to są mięśnie i kości, a siedemnaście i siedem kilogramów y, to jest tkanka tłuszczowa.
Okej.
Tak?
Też można sobie zobaczyć dokładne y, parametry każdej kończyny. Mamy tutaj rozpisane, tak? Na lewe ramię, prawe ramię i tak dalej.
Mhm.
I możemy zobaczyć, że
A jaka jest różnica w rękach?
no właśnie, lewa ręka pięć dziewięćset, tak? A prawa sześć dwieście, czyli jest trzysta gramów różnicy między, między lewą a prawą, nie?
Lewą a prawą.
To można powiedzieć, że w miarę wróciło po złamaniu.
No, to, to jest...
No niedużo, nie?
Niedużo, nie?
To nie jest aż tak, aż tak dużo, bo to jest tak naprawdę zwykle się to przelicza procentowo, nie? W sensie procent całkowitej masy, masy ciała. Tu...
To jest dwa centymetry różnicy.
<laughs> Albo, albo na centymetry, no.
<laughs> W bicepsie.
Czyli będzie dwa centymetry.
Tak nam miara pokazuje.
Więc to jest, to jest... Tutaj u Karola nie ma jakichś większych, dużych dysproporcji, tak? Tutaj lewa, lewa noga to jest trzynaście kilogramów, prawa trzynaście, trzysta, tak? Więc trzysta gramów różnicy przy masie trzynastu kilogramów to jest tak naprawdę nic, nie? Co jest jakby bardzo dobrym, tak? Zawsze jedna strona będzie silniejsza, no bo jesteśmy albo lewo, albo praworęczni, czy, czy bardziej zawsze obciążamy tą jedną, jedną ze stron. Co jest istotne, to jest przede wszystkim ważne, jeżeli chodzi o wszystkie osoby, które miały kiedykolwiek uraz, tak? Czy i zajmują się sportami wytrzymałościowymi.
Mhm.
Chodzi mi tutaj szczególnie o biegaczy, tak? Żeby równo obciążać oba stawy kolanowe i żeby równo obciążać kręgosłup przy bieganiu. Żeby po nastu latach treningów czy startów nie mieć później jakichś zwyrodnień, tak? Czy jakichś problemów.
Żeby jedna strona ciała nie była bardziej obciążona.
Tak, żeby, tak, żeby nie przeciążać po prostu jednego z, ze stawów.
Mhm, mhm.
I czasem mamy od urodzenia, tak, gdzieś jest zrotowany ten staw biodrowy, czy jakąś, tak, drobną y, y, jakąś no, wadę postawy i latami to się po prostu akumuluje, no i zdarzają się, że tak, że osoby miały nawet po pół, pół, po pół kilograma, po siedemset gramów różnicy między kończynami, a to już jest, to już jest dużo, nie, jeżeli, jeżeli zajmują się sportami wytrzymałościowymi.
Karol, jak zadowolenie z wyników?
No, nie jest źle, będzie na pewno lepiej. <laughs>
Nie, no jest, jest bardzo dobrze, uważam. Yy, dobrze.
To dopiero początek.
Teraz przejdziemy do